Tak jest, halo, halo, dzień dobry moi kochani. Witam was bardzo, bardzo serdecznie w Overwatchu Hajsowników. Przywitał was dzisiaj Bartek Cieślun Cieślik razem z jego remixem z G T A San Andreas. Tararararararara, tararararararara. To przyspiesza? <laughs> Zajebiste. No. Kozak. Ależ tos. Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry! Moi kochani, witam was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym Overwatchu hajsowników, czyli serii, w której robimy sobie przegląd grupy hajsowników. Patrzymy, co tu jest fajne, a co w ostatnim czasie jest nieco zjebane i karamy te osoby, które łamią regulamin, które nie stosują się do zasad, które tutaj panują, które zgłosiły się do naszego teleturnieju, ale nie przestrzegają jego zasad. Także tak to dzisiaj wygląda i mam dla was dzisiaj zupełnie nowy odgłos do remixów. Zobaczymy, co zrobicie z nim. <clears throat> Nie wiem, czy mi wyjdzie za pierwszym razem, bo to jest takie trudne dosyć. Znaczy proste, ale ja jest, mam downa trochę. Hu, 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 hu! A mogłoby być takie Will always love you. No dobrze, to nie było zbyt miłe. Właśnie wszyscy wyszli z odcinka. No, e, więc na pewno coś śmiesznego z tym zrobicie. Tak jak na przykład Piotr Chmielowski zrobił z tym. Halo.
You with that big fat butt.
<laughs> Mi się to tak podoba. Mi się to tak podobało po prostu. Order czajnika za niewyparzony ryj. To nieśmieszne aż takie. No, więc słuchajcie, od poprzedniego, od poprzedniego Overwatcha minął ponad tydzień, więc zrobimy sobie tylko szybki przegląd najmocniejszych przeróbek, bo jest parę naprawdę przemocarzy, kurwa, które trzeba pokazać. Down, da, da, down, down, down. O, jest fałszowany, dobra, spierdolamy. To nie fajne. To nie fajne w ogóle. Nie, to jest w ogóle ża- żałosna próba tutaj troszeczkę. Tato Gimpera. To mi się podoba, fajne. <laughs> Proszę bardzo, jak ładnie wpasowane. Tutaj nie ma dużo lajków, tu też nie ma dużo lajków, ten ma nawet dużo. A tutaj proszę bardzo, cukierki z Playa. To nie wiem, co to jest. A tam widziałem wyżej lepszą Europę. Tutaj się śmieją, że umieram znowu. Taka grupa ostatnio.
Gratulacje, pierwsza noc za tobą. Bęk,
Bęk, skurwysyny. Nie, bo tu jest znowu ta scena z pierdnięciem. Dlaczego wy się tak pastwicie?
Parara pam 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 pa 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 pa.
Jak ty fałszujesz?
Pa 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 pa.
No nie, jak ty fałszujesz najgorzej.
Pa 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 ra pa.
<laughs> Ja tego nie oglądałem wcześniej, nie wiedziałem, że to jest, ale mówię, co za głupek se nuci po prostu. I teraz zobaczyłem, jak ty fałszujesz, przyjacielu. Tak się, to nie jest trudne do zanucenia. To jest ty, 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 ty. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Dyn, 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 dyn. Nie, o nie, jak końcówkę zjebałem. Dobra, ja też fałszuję, spierdalam. <laughs> Zapraszam niedługo, moja płyta w sprzedaży, kupujcie moje koszulki. No nie, tu znowu śmieją się ze mnie. To nawet sympatyczne. W remixach, także spróbujmy.
Tego nie widziałem też chyba.
Co z tego wyjdzie. <laughs> To nawet fajne, uśmiechnięte. O, to jest dobre.
Superancko.
To widziałem.
Gratulacje, pierwsza noc za tobą. Bęk, skurwysyny.
To na streamy sto procent, nie? Po prostu. Nowa wersja. sto procent, bo zawsze było The Final Countdown.
Nie potrzebujemy
A to słyszałem, takie sobie, mi nie siada. No, więc remixów robicie w chuj i jeszcze tyś, tyś. To jest mistrzostwo, to muszę pokazać. Gość na P C Speakerze zrobił. Mistrzostwo świata. Z Jan Jabłoński, no coś mistrzowskiego. To jest, jest tyle remixów, ja już nie mam jakby jakich pokazywać.
Bo to by zajmowało cały odcinek, jakbym tylko to robił. <laughs> No właśnie. Tyle tego.
Ja lubię ładować towary. Ja lubię pociąg, pociąg.
Pociąg, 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 pociągi. <laughs> Jest tyle tego. Nie da się. Nie da się. Co to jest? Order in vitro za sztuczne pięćset plus. A co znaczy, że sztuczne pięćset plus? Pani Mag- Magda, wyśpiewacie się, tak? Niedobrze. No jest to mocno, jest to mocno. Mógłbym tylko remiksy pokazywać przez cały ten. No bo tu jest tego tak ogrom i to jest wszystko tak przegenialne. A to jest niedobrze, bo to jest wyśmiewanie. W ogóle nieśmieszne to jest. A słuchajcie, jest dzisiaj specjalna okazja swoją drogą. Przy okazji tego ja wam już pokażę wszystko, e, bo zadziała się radość wielka e, w sercu moim, żebyście tutaj zobaczyli, bo mamy dziesięć milionów na bombsite. A, tak widać tylko. Bo jest przycięty tutaj pasek kontrolny, żebym zawsze był na czystym tle. Ale jest dziesięć milionów na bombsite, więc e, ja się o, ogólnie jaram. O, tak można pokazywać coś na YouTubie. Jest dziesięć milionów, pozdrawiam Weronikę Heck za dobry pomysł. Naprawdę, order dla ciebie. Więc e, dzisiaj jest wesoły dzień. Dzisiaj myślę, że nie będziemy za dużo banować, chyba że mnie ktoś wkurwi, nie? No to będzie koniec. Tu znowu się śmieją, że umieram. Cały, cały, cały ża- żałosna grupa troszeczkę się stała w ostatnim czasie. Sprawdź, kto podgląda cię na Facebooku. Ciekawe, czy ta osoba dowie się, że właśnie wyleciałeś z tej grupy. <laughs> Kurwa. Mm, do widzenia za reklamę. Order Elsy, gdy twój post ma tę moc. A co to jest? Oluju, a ty jeszcze nie śpisz. A co to ma moc? A, ja wiem, co to jest.
Bo ja lubię pociągi,
<laughs> Ten dzieciak to.
ja lubię jechać pociągiem.
Tym, tym. Dobra, okej. Czas przejść do tego, na co wszyscy czekają, czyli do przeglądania postów, do banowania osób, które łamią regulamin. Już sto sześćdziesiąt sześć tysięcy nas tu jest, cztery tysiące osoby czekają na dodanie, to się dzieje pomalutku, ale to niedługo sto siedemdziesiąt tysięcy znowu. I cóż tu jest za hymn? Co, co to jest? Co ty zrobisz? Patryk merda ogonem! <laughs> No, nawet tak można się uśmiechnąć. Wszystkie macie źle, tylko ja jechałem pociągiem. Nie wiem, o co w tym chodzi, bo nie, nie rozwiązywałem testów gimnazjalnych. Jak chcecie, żebym testy gimnazjalne wam rozwiązał, e, to dajcie, nie wiem, trzydzieści tysięcy łapek w górę pod tym Overwatchem, to będą testy gimnazjalne. To zobaczymy, o co z tym chodzi po prostu, no bo to jest... Ja nie wiem, o co chodzi z tymi mamami, a wy to wrzucacie i, i to jest, wszyscy się śmieją, którzy są w gimnazjum, a już nie, nie powinni być. W sumie to trzecia gimnazjum, to znaczy, że E, że to zaraz będziecie w pierwszej liceum, czyli że już nie będą mnie oglądały gimbusy. <laughs> Macie zostać na tym kanale, gnoje. Muszę zarabiać na kimś. Order dokładki u babci za post, który jest dobry, ale jest go za dużo. <laughs> Jaki zajebisty order. Genialne. O nie, powiedziałem, że jest genialny, teraz będzie wszędzie na grupie. Order uchodźczy, gdy twój post przekracza wszelkie granice. No nawet śmieszne, ale tutaj e, order Painta powinieneś mieć, przyjacielu, za ten. Gimper, ty cwelu. No to taki niemiły twój post. Ten dach będzie miał więcej lajków niż twój post. Tak nie obrażamy, to jest punkt trzeci regulaminu. Hokus pokus czary. Bardzo śmieszne. Bardzo autorskie, jak widziałem to pięćdziesiąt osiem Overwatchy temu. Legenda głosi, że ktoś trafił. Co to jest za pytanie? Oceń, czy poniższe zdania dotyczące tekstu są prawdziwe. Wybierz P, jeśli zdanie jest prawdziwe, albo F, jeśli zdanie jest fałszywe. Tekst odnosi się do dziejów Rzymu w okresie Republiki. Z tekstu wynika, że urzędników w Rzymie obowiązywała zasada kadencyjności. A, to musiałbym tekst odczytać. No nie wiem, o co z tym chodzi. Już prawie. Pomoże mi ktoś. sto subskrypcji? Tak, ja ci pomogę. Wypierdalać z tej grupy na przykład. Piłka brazuka pięć złotych do porównania. <laughs> Mi się podobało, ktoś zrobił tam, a co jeśli Bartek Kukier rysuje duże fanarty, tylko ma ogromnego grosza? C S G O sen motywacja. Cóż to jest? Damian Gudaś. Esportowy sen. Cóż to jest? Chyba dziurę mam w czole, nie? Bo za jasno jest.
Gdy miałem piętnaście lat, mówiono mi, znajdź sobie inne hobby, a nie tylko gry. Gdy miałem piętnaście lat, to był ogromny świat, a w nim ja mały człowiek. Grając w kafejkach z kolegami chcieliśmy czegoś dowieść. W czas, gdy inni pili, niszczyli swoje płuca, my ćwiczyliśmy na daście, jak się smoki rzuca. Gdy miałem dwadzieścia lat, mój ojciec rzekł mi, znajdź pracę, bo gry wkrótce zniszczą życie ci. Gdy miałem dwadzieścia lat. Codziennie śniła mi się gamingowa scena, więc ćwiczyłem ile sił, na przerwę czasu nie ma. Marzenia pełne chwały, otuchy dodawały, z każdą kolejną wygraną prawdziwsze się stawały. Gdy miałem trzydzieści lat,
Ładne. Ładne, ładne, no takie. Godzinę temu wstawił e, Damian. Jeżeli to ty śpiewasz, no to ładnie. Link do lepszej jakości. Mordki Pasza udostępnił to u siebie. Zajebiście, no to fajnie.
mój puchar zobaczył. Liczę, że esport wkrótce będzie własnym życiem żył. Nadejdzie
To jest fajne, jakby yy, i, jakby ładne, więc yy, gdzieś tam powiedzmy, że jest to związane. No.
Powiedzmy, że jest to na tyle ładne, fajne i dobre i, i, i gdzieś tam powiązane z czymś, co, co, co się kręci wokół YouTube'a, czyli e-sportem, że możemy to zostawić i, i, i też wykonanie, powiedzmy, jest bardzo, bardzo ładne i dobre. E, natomiast jakby to też jest na pewno temat, który nie powinien być tak jednostronnie pojmowany e, i, i tak myślę, że dobrze będzie kiedyś jakąś tam dyskusję na ten temat wszcząć. To znaczy, bo to jest fajne i, i mega o tym mówić i masie e-sportowców się udało, tak? I dzisiaj żyją w drużynach, a prawda jest taka, że pewnie dziewięćdziesiąt pięć procent osób, które łupie w te gry, to, to sobie w nie łupie i, i jakby marnują sobie życie i traktują to jako wymówkę, nie? Że no to ja będę grał, bo, bo ja mam marzenie, że na pewno się kiedyś uda i to mija rok, drugi, trzeci, piąty, no i się nie udaje, nie? I, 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 i czy tutaj, żeby to miało jakoś tam ręce i nogi. Ale fajne, ogólnie, ogólnie przekaz powiedzmy, że ładny. Zarząd do grupy R Z W G P, będziemy robić najazdy na inne grupy. To nawet miłe, ale chyba spierdalaj, bo nie akceptujemy tu czegoś takiego. O nie, znowu coś, co mnie obraża. Wiem, słabe, ale to dopiero zapowiedź, napiszcie jakieś rzeczy. To po co wstawiasz, jak wiesz, że słabe? No tata, znów nie działa to wideo. No co to jest, hajsy widziały? Nie wklejamy takich rzeczy na grupę, przyjacielu. Ksylofon, to widzieliśmy gdzieś tam. Wygrywał częściej niż Izek z Gimperem. A nie wiem, kto to jest. Nie kojarzę. To dotyczy... No niby na pół dotyczy, ale tu zaraz... Dobrze, uratujemy cię, przyjacielu, bo dziś mam dobry nastrój, ale normalnie powinien zostać bana. Większy stres od samego egzaminu. Gimnazjaliści zrozumieją. Zrozumieją też na przykład to, że e, posty związane z egzaminem to nie dotyczą grupy. A ja przegapiłem coś, bo się... No właśnie, to też, ja się wczytałem tu w pytanie, ale to nie dotyczy grupy w żaden sposób. Proszę wynosić się. Wszystko by mi się udało, gdyby nie te wścibskie dzieciaki. Wrzuciłem na buntowników z konta, na którym mam tutaj bana. Fame dojebany. No to bez sensu, jak to wstawiasz na dwie grupy. No nawet zabawne i ma pięćset lajków. Tak ci skasujemy, żeby jeżeli wrzucasz na jedną grupę, to niech to będzie na jednej, nie? Jak dotyczy tam. Egzamin gimnazjalny. Wiem, że jest związany z grupą, ale myślę, że post na czasie nie zaszkodzi. Kiedy wychodzi ci minus półtora przedziału. No, nie związane z grupą, przyjacielu, jak sam napisałeś, także żegnamy cię z tej grupy. Order prostej linii. Za pomysł tak prosty, że nie wiadomo dlaczego wcześniej nikt na niego nie wpadł. Nawet dobry order. Nawet nie najgorszy. Tylko nie wiem, co ma prosta linia do tego. Ale że rozumiem, że prosty pomysł. Dobrze. Szczekłem. Witam was wszystkich. Czy jest ktoś chętny na jego szkic ołówkiem na kartce? Kto jest chętny, pisać w komentarzach? Ja narysuję Gimpera plus wybraną osobę z komentarza. Powodzenia. Wyniki zostaną ogłoszone jutro o godzinie siedemnastej, a prace oddane w wasze ręce troszeczkę po dwudziestej.
Zastanawiam się pomału, co robić z takimi postami, bo od kiedy ktoś napisał, wrzucił takiego posta, że e, no, e, dajcie tam swoje ksywki, napiszcie w komentarzu, to ja wypiszę was na kartce, e, to zaczął się spam tego typu postami i te osoby dostają bardzo dużo lajków i komentarzy zawsze, tylko problem jest taki, że nigdy nie wrzucają rezultatów swoich prac i nigdy do nikogo te rezultaty nie docierają, więc powoli się zastanawiam, czy za takie coś nie zrobić tutaj przynajmniej kasacji posta, jak nie bana. Słuchajcie, wypowiedzcie się proszę jakoś w komentarzu, ja na razie to skasuję, ja staram się kasować tego typu posty, bo mi się nie podobają. Wow, to jest ładne. Srojo, Isamu, Mandzio, Gimper Nitro. Izaka brakuje. Izak pierwszy raz nie wygrał. I bardzo dobrze. Nie wiem jak wam, ale bardzo mi się podobała seria Gimper Simulator dwa. Więc zwracam się z prośbą, żeby Gimper poprosił twórcę gry, aby ten stworzył Gimper Simulator trzy. Jeśli wam także podoba się taki pomysł, lajkujcie posta. Nie wiem, to mogłeś po prostu wiadomość do mnie napisać, kolego. Siema, coś tam integracyjnego, yo. Ale ty wylecisz. Ale ty, a ty już wyleciałeś, ale po prostu drugiego bana dostać. Podwójne dożywocie, chuju. N K, niech ktoś podeśle rozwiązanie ze zdjęciami sprawdzianu gimnazjalnego z matwy, please. Proszę nie Zoneto. To masz pół głowy. A to chyba troszkę fake konto, przyjacielu, więc nie powinno cię tu być. Order zespołu Tureta za taki post, że o kurwa. No ja się, ja się nie śmieję, więc, więc ci skasuję ten post, pomogę. Co myślicie o LoLu w wykonaniu Gimpera? Moim zdaniem byłaby dobra seria. E, moim zdaniem e, chyba chujowa troszeczkę. Propozycja. Ostatnio na YouTube można znaleźć wiele filmików z C S G O, których ktoś za pomocą bindów podszywa się pod Gimpera na serwer S F F-a. Co sądzicie o tym, żeby Tomek wszedł na taki serwer i poudawał trochę trolla? Na zadawane pytania odpowiadał półsłówkami lub nie na temat, to mogło być dosyć zabawne. A Tomku, co uważasz? Uważam, że to nawet zabawne, e, więc e, dam ci e, tutaj haha, taką emotkę, żeby było śmiesznie. Tutaj klasycznie, e, sorry, pomyliłem obrazki. A, że pędzel! <laughs> Kurwa. Nie. Ciało Virtusa, Gaben. Nawet śmieszne. Czemu nie ma znaku wodnego? Jak robisz autorski mem i nie ma znaku wodnego, to będzie kasowany po prostu. To możemy się umówić. Hajsownicy E U slash watermark sobie wchodzicie i robicie sobie znak wodny. Grają, a jeśli pisać wynik w kom. Co to jest za posty? Głupi jesteś. Witam, dziś narysowałem w Paincie właśnie was, hajsy. No nie, to jest podróbka serii rysowania widzów. Ja się w ogóle nie zgadzam na coś takiego. O, jak ładnie wzór otworzył na koszulkę. W ogóle się nie zgadzam. Dobrze musi być Sarzan z hajsowników.
Order charakterystyki za post, którego <laughs> nikt się nie spodziewał. I to jest na przykład fajne nawiązanie. Jest yy, znak wodny i jest fajne nawiązanie do egzaminu gimnazjalnego. Order edytowania, zadziękowanie co pięćdziesiąt polubień. Jutro zaczynają maraton, to też jutro piszę i jak się przygotowaliście. A nie wiem, jak to się uchroniło. Bo chyba, że to ktoś z administratorów zostawił jeden post taki, żeby był, tak, w temacie.
Że prowincja moje tory są najlepsze na świecie.
Tu będzie dobre tło.
Wiem, ale dlaczego?
Ja lubię pociągiem ładować towary. Ja lubię pociągiem jeden towary. Ja lubię pociągiem ładować towary. Ja lubię pociągiem jeden towary. Ja lubię pociągiem ładować.
<laughs> Genialne, świetne, meg. Hashtag Dziunia. <laughs> Uśmieszek. Bardzo śmieszne, przyjacielu. O, mogę sam siebie zbanować. Nigdy tego nie zrobię. No dobrze, skasuję tylko. Dzisiaj mam dobry humor. Weź natrafiłeś na kosmicznego Remigiusza. Polub ten post, bo inaczej będziesz miał starą na czole. Za głupota. Znaczy jakieś ruletki podobne co z Go Double. Tak, Overwatch hajsowników, przyjacielu. Właśnie przegrałeś. To widzieliśmy. To jest fajne w ogóle. Sims cztery koszulki Rich Zone. Strasznie fajnie ogarnięte. Jest tutaj Rich Zone. Royson. Konfiguracja haksów. Hajs się zgadza. Rich Zone zwykły. O, bardzo fajnie. O, Mandziowa jest. Suka bliat na chuj. Gorzej wygląda jak, jak w rzeczywistości. Bardzo ładne. Swoją drogą, kto jeszcze nie był, to zapraszam bardzo serdecznie, żeby sobie sprawdził, bo na Richzonę e, wjechały zupełnie nowe wzory. E, zsijcie mi wory, wjechały nowe wzory, więc ja zapraszam was, żebyście sobie sprawdzili. Szczególnie polecam moją koszulkę, jest bardzo ładna, bardzo sympatyczna, fajna, e, więc e, kupujcie. To co jest? Mateusz Kamiński. No to znowu umieram, to nie chcę stać, chcę przejść. Nie ma pięćset plus, nie wiemy, czy można ci ufać. To co administrację krytykujesz? Ha. To nie jest zabawne.
Siema hajsy, kolekcjonuję coś obrazki z Gum Turbo. Gimper, pozdrawiam cię i wszystkiego najlepszego. Hajsy można się powymieniać, właśnie wpadłem na ten pomysł. No niby życzył mi wszystkiego najlepszego. Więc teraz się waham, czy go nie zbanować. Ulubiony youtuberze. Jestem jego ulubionym youtuberem, a miałbym go zbanować. Bo smutno mu będzie. A może ja już nie powinienem tego robić. Oceniać was. Wyrzucać. A jak wam będzie smutno? Czy, czy ktoś z was czuje się obrażony po, po tym odcinku? Może ja się zmienię. Nie, nie wiem. Nie, nie mogę, muszę zjeść drażetkę z Play, koniec. Po prostu. Yy, taką. Mało ich już zostało. Uświadomiłem, że, że ja nie chcę oceniać Krysta Radomskiego już, bo jest dobrym człowiekiem. A, a ja jestem złym. Ja was zostawię z tym, który jest dobry. Zawsze lepszy ode mnie. Zawsze lepszy. Chcecie to sobie, niech on prowadzi Overwatcha. Proszę bardzo, tak w fotelu lepiej sobie poradzisz? Świetnie. Miłej zabawy z nim. Może on zdecyduje, czy zbanować ten post, czy nie. Tak? Miłej zabawy w fotelu.